Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Bitcoin leci na łeb, kryptowaluty się sypią, a giełda znów dziś nurkuje. Ostatnie 3 dni to największy spadek giełdowy w historii. Tesla poniżej 200, Nvidia 85 dolarów. Wielki krach przez odwet Europy i Chin na ceła Trumpa. Zerknijmy na wykresy Bitcoina. Bitcoin spadł do 70, osiągając dołek na 76 tysięcy. Sprzedałem po 78 700, napisałem o tym na X. Sprzedałem małą pozycję i dokupiłem po 77 niżej. Pierwszy raz widzę, by prezydent celowo niszczył rynki finansowe. Takie spadki widziałem przy COVID i globalnym kryzysie finansowym. S&P 22% poniżej szczytu. Szok, że decyzja jednego człowieka może dorównać pandemii w niszczeniu wartości. Wygrana Kamali to 3 dni od początku kryzysu, jak w 1929. Jeśli wygram, za 3 dni czekają Was najlepsze prace, największe wypłaty i najjaśniejsza przyszłość gospodarcza w historii. Ludzie ciągle publikują to, marząc o złotym wieku. Godzinę temu Ethereum wkrótce osiągnie cenę z 2018 roku. 7 lat bez żadnych zysków. Nasdaq 100 punktów, futures 5,3%, S&P 500 futures 3,8%. Jeśli to się utrzyma, będzie to najgorszy trzydniowy okres na rynku od 1987. Gorszy niż jakikolwiek trzydniowy okres podczas COVID. S&P Futures 4%, Ethereum 11%, Bitcoin 5%, altcoiny mocno ucierpiały. World 15%, Uni 13%, Aave 11%. Zwiększyłem swoje pozycje w tych aktywach. Krach na rynku nie był w planach Trumpa, twierdzi doradca Białego Domu. To po prostu destrukcja na rynkach. Teraz widzimy lekkie odbicie na Bitcoinie. Dodałem, jak widać, do mojej pozycji w Bitcoinie. Moje konto mocno ucierpiało, bo już kupowałem altcoiny. W tym tygodniu widać spadek z 577 do 548, gdzie byłem wczoraj. Więc od wczoraj to spadek o 58 tysięcy. Tu widzisz moje transakcje na Bitcoinie. Sprzedałem Bitcoina, napisałem o tym na X. Sprzedałem po 78, potem kupiłem po 77. Więc niewiele, tylko 1000 zysku. Mam 4 bitcoiny, minus 12 tysięcy, trochę tracę, ale mamy silne odbicie od tego poziomu. Dołek był na 77, teraz wracamy prawie do 79. Do Ethereum też dokupiłem podczas tego spadku. Autozakup na 1500, 1600, potem 1500 i ręcznie na około 1560.
I widzimy lekkie odbicie na tym. Altcoiny też mocno oberwały. Widać altcoiny, Uniswap kupiłem więcej przy 12% spadku. Uniswap spadł o 12%. Dokupiłem Uniswap po 5 dolarów. Spadł do 4,97, a teraz mamy małe odbicie. Więc dokupiłem więcej Uniswapa. Świat 27 tysięcy. Pamiętacie, jak 2 dni temu sprzedałem 50% pozycji z obawy przed spadkiem? Kto pamięta, jak sprzedałem World po 0,70 dolar, a teraz kupiłem po 0,60? Faktycznie zmniejszyłem pozycję o połowę kilka dni temu, pamiętacie? Ach, nie zmniejszyłem Uniswapa o połowę. Tona też zmniejszyłem o połowę. Sprzedałem ton po 3,20 dolar, a teraz zacząłem kupować po 2,90. Myślałem, że sprzedałem też 50% Uniswapa. Chyba jednak nie. Nie, nie sprzedałem Uniswapa. Po prostu kupiłem więcej. Kupiłem więcej Tona i Worlda. Doge'a nie kupiłem więcej. A jednak kupiłem więcej Doge'a. Za 3000 Doge'a. Mój handel Bitcoinem jest teraz 12 tysięcy na minusie i dokupiłem więcej przy tym spadku. To transakcja 4 bitcoinów, a Ethereum jest kilka tysięcy na minusie. Przejdźmy do analizy technicznej. Problem w tym, że akcje technologiczne też mocno spadają przed otwarciem giełdy. Ktoś to tutaj zamieścił. Akcje technologiczne runęły. Czemu nie? Nie widziałem, ale widać ludzi. I wiele różnych systemów automatycznych wyłącza się, wstrzymując giełdy przy tym spadku i starcy chcą zniszczyć świat przed śmiercią. Oglądaj online za 10 bilionów. James mówił o krótkich zakłóceniach do obniżki stóp. Fed nie ma wyboru. Wpędzanie rynków w recesję to nie jest plan biznesowy. To nie jest mądry plan. Nieważne, co mówią, to jak krach covidowy bez covida. Tylko dlatego, że Trump chciał wprowadzić cła. Bitcoin spadł 20% od objęcia urzędu przez Trumpa 20 stycznia przy 108 tysięcy. Rynki mówiły, że cła to zły pomysł, bo na samą wzmiankę spadały. Rynki patrzą w przyszłość, wyceniają działania i wydarzenia. Więc celem tego spadku, jak mówię od kilku dni, główna żółta linia trendu to linia sięgająca 2023 roku na Bitcoinie. Widać odbicie od 49K do 108K, a główna linia trendu jest na 74K. Właśnie zbliżyliśmy się do tej głównej linii trendu na 74K. Zeszliśmy do poziomu 76 tysięcy. Nadal sądzę, że możemy dotknąć żółtej linii 79K, 74K i 69K.
Mam więcej zleceń kupna bitcoina na tych poziomach: 77K, 75K, 73K, 69K. Mam też aktywowane zlecenia kupna na Ethereum. Miałem zlecenia na 1500, aktywowane przy spadku. Dodałem margin, by uniknąć likwidacji. Poniżej link do Bybit, 60K bonus na głównej giełdzie, na której handluję. $200 za rejestrację i KYC. Światowa giełda bez KYC, jamescryptoguru.com, Telegram, kursy krypto i giełdowe. Wróćmy, przeczytajmy komentarze. Clown Krusty fajny, 17 kwietnia. Och, czy powinienem go zbanować? Niezbyt konstruktywne, co? Trochę głupawe, ale lubię Krusty'ego. 17 kwietnia duży spadek, Trump 2028. Nie ma mowy. Dziękuję, USA potrzebują kryzysu, by refinansować dług. Zniszczenie giełdy nie pomoże nawet, jeśli twierdzisz, że to pomoże biednym. To tylko dla bogatych, to ma pomóc Amerykanom kupić jedzenie, to ma pomóc w spłacie długów, spadek giełdy, jak COVID nie pomoże nikomu, bogacenie się nie zmieni refinansowania. Sztuczny krach jak COVID to zły pomysł. Wspierałem Trumpa jak szalony, ale te ruchy są absurdalnie głupie, by celowo wywołać recesję i krach finansowy. Nie musiał tego robić. Gdyby nic nie mówił, to przynajmniej zaspany Joe też milczał. Wiesz co? Spadek rynków o 30%. Nie wierzę, że tak długo wspierałem Trumpa. To był głupi błąd. To było od razu oczywiste, jak tylko objął władzę. Zrobił kilka rzeczy, a potem same głupoty, błąd za błędem. To pokazuje, głosuj na mądrych, młodych ludzi, nie na tych z wielkim ego. Głosuj na tych, co mówią o pokoju, co Trump robił, ale potem bombardował więcej. Więc nie wiem, ale teraz dużo zainwestowałem. Wróciłem na rynki, odkupiłem wiele pozycji, nadal mam około 40-50% w gotówce, będę ostrożny. Nie wiemy, jak źle może być. To nie jest zwykły bałagan, to podkopywanie globalnych rynków finansowych. Widzisz, rynki akcji mają limity spadku 7%, 15%, 20% dziennie. Gdy osiągną te progi, aktywują się ograniczenia. Już widać 7% limit na giełdach w Australii i Japonii. To niebezpieczne, jeśli się rozprzestrzeni. Bądź ostrożny, stosuj DCA w dół. Nie wiadomo, jak nisko może spaść. Nie wiadomo, jak nisko to może spaść. Ustaw niskie zlecenia kupna, subskrybuj, daj łapkę w górę i włącz powiadomienia. To moje aktualizacje rynkowe. Kupuję na tych poziomach, będę stosować DCA niżej. Nie wiemy, jak źle będzie. Duże wsparcie jest na 69K, jak mówiłem od dawna. Kocham was wszystkich. Miłego dnia i do jutra.